Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania Niemiecki na słuchawkach. Dzisiaj usłyszycie zdania, które naprawdę warto rozumieć i warto umieć powiedzieć. Są to takie zdania życiowe, w których również pojawiają się bardzo życiowe zwroty. No to zaczynamy. Die Katze spaziert auf dem Dach. Kot spaceruje po dachu. No właśnie i ten zwrot auf dem Dach, czyli po dachu, na dachu, warto też sobie zapamiętać. Die Katze spaziert auf dem Dach. Mein Sohn hat ein Körbchen voll Kirschen. Mój syn ma koszyk pełen czereśni. Mein Sohn hat ein Körbchen voll Kirschen. I to zdanie jest także, słuchajcie, bardzo takie życiowe. Oczywiście zamieniamy pewne elementy i to zdanie przekształcamy sobie w taki sposób, by było ono odpowiednie do kontekstu, do sytuacji, w której my się znajdujemy. Zum Beispiel, ich war im Garten, byłam w ogrodzie. Und jetzt habe ich ein Körbchen voll Kirschen. I teraz mam koszyk pełen czereśni. Ihr Onkel klettert auf den Baum. Jej wujek wspina się na drzewo. Ihr Onkel klettert auf den Baum. Klettern oznacza właśnie wspinać się. Du rettest uns, du bringst uns den großen Regenschirm. Ratujesz nas, niesiesz nam duży parasol. Zum Beispiel es regnet und wir sagen dann, du rettest uns, du bringst uns den großen Regenschirm. Czyli pada deszcz i wtedy mówimy ratujesz nas, niesiesz nam duży parasol. Das Eichhörnchen ist auf dem Ast. Wiewiórka jest na gałęzi. Das Eichhörnchen ist auf dem Ast. Das ist eine Dummheit. To jest głupota. Das ist eine Dummheit. Ktoś nam podsuwa jakiś pomysł albo mówi na przykład, że będzie skakał z dachu, a my powiemy das ist eine Dummheit. To jest głupota. Ich bin nass von Kopf bis Fuß. Jestem mokry od stóp do głów. Ich bin nass von Kopf bis Fuß. Bergab fährt man schneller. Z góry jedzie się szybciej. Bergab fährt man schneller. Bergab oznacza właśnie z góry. Dużo przykładów podałam Wam w ostatniej relacji.
Na Facebooku i przy okazji zapraszam Was do polubienia mojego profilu na Facebooku oraz na Instagramie. Tam codziennie pojawiają się jakieś relacje z nowymi, ciekawymi słówkami oraz mnóstwem przykładowych zdań właśnie z tymi nowymi słówkami. Bergab fährt man schneller, z góry jedzie się szybciej. Der Hund kann die Katze nicht einholen. Pies nie może dogonić kota. Einholen, dogonić. Świetny czasownik, który warto zapamiętać. Jeżeli na przykład widzimy, a Skoda nie może dogonić Volkswagena, również ułożymy właśnie takie zdanie. Der Skoda kann den Volkswagen nicht einholen, czyli Skoda nie może dogonić Volkswagena. Der Zug fährt durch den Tunnel, dann über die Brücke und dann durch das Dorf. Pociąg jedzie przez tunel, potem przez most i potem przez wieś. Der Zug fährt durch den Tunnel, dann über die Brücke und dann durch das Dorf. U nas jest cały czas przez, przez tunel, przez most, przez wieś, a w języku niemieckim durch den Tunnel, über die Brücke und durch das Dorf. Die Oma guckt aus dem Fenster. Babcia wygląda przez okno. Die Oma guckt aus dem Fenster. Die Kinder holen Äste aus dem Wald. Dzieci przynoszą gałęzie z lasu. Die Kinder holen Äste aus dem Wald. Die Kinder sitzen rings um das Feuer und braten Würste. Dzieci siedzą dookoła ogniska i pieką kiełbaski. Die Kinder sitzen rings um das Feuer und braten Würste. Ringsum oznacza właśnie dookoła, dookoła czegoś. Ich muss einem Taxi winken. Muszę przywołać taksówkę. Ich muss einem Taxi winken. Folgen Sie mir bitte. Proszę za mną. Folgen Sie mir bitte. Das lässt sich nur schwer erklären. To jest trudne do wytłumaczenia. Das lässt sich nur schwer erklären. Możemy zobaczyć taki znak na ulicy jak Befahren verboten i to oznacza przejazd zabroniony. Befahren verboten. Bist du schon mal geflogen? Leciałeś już kiedyś samolotem? Bist du schon mal geflogen? Sie steckte die Hände in die Tasche. Włożyła ręce do kieszeni. Sie steckte die Hände in die Tasche. Zapewne rzeczownik die Tasche kojarzycie też jako torebka. Pamiętajmy jednak, że die Tasche właśnie ma znaczenie zarówno jako torebka, jak i jako kieszeń. Włożyła ręce do kieszeni. Sie steckte die Hände in die Tasche. Komm mit uns. Chodź z nami. Komm mit uns.
Wartet auf mich. Czekajcie na mnie. Wartet auf mich. Die Kinder spielen Fußball auf der Wiese. Dzieci grają na łące w piłkę nożną. Die Kinder spielen Fußball auf der Wiese. Draußen regnet es. Ich öffne den Regenschirm. Na zewnątrz pada, otwieram parasol. Draußen regnet es. Ich öffne den Regenschirm. Fang den Ball. Łap piłkę. Fang den Ball. Tutaj było dużo zwrotów związanych właśnie z takim życiem na zewnątrz, trochę w ogrodzie, ale też pojawiło się sporo zdań w trybie rozkazującym. Takie zdania mówimy bardzo często w takim codziennym funkcjonowaniu, ale też pojawiło się dużo takich zdań, których możemy wykorzystać właśnie w kontakcie z dziećmi. Dajcie koniecznie znać na maila mojego niemiecki z przyjemnością @gmail.com, czy może są wśród Was osoby, które mówią w języku niemieckim do swoich dzieci albo chcą mówić w języku niemieckim do swoich dzieci. Będzie to dla mnie ważna informacja, ponieważ może właśnie pojawiłaby się taka lekcja niemiecki na słuchawkach, gdzie byłoby dużo zdań do wykorzystania właśnie w takich zabawach z dziećmi. Dlatego czekam na Wasze wiadomości. Dajcie koniecznie znać. Do zobaczenia i usłyszenia.